Cześć wszystkim, tutaj MarchMan Tarot. W szczególności witam wszystkie zodiakalne koziorożce w czytaniu dla singli na październik dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W dzisiejszym czytaniu sprawdzę, czego zodiakalne koziorożce mogą się spodziewać w zbliżającym się miesiącu w uczuciach, jakie jest tło tej sytuacji i rada do niej. Jeśli to czytanie Ci się spodoba, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Chciałbym dodać, że ze względu na inne obowiązki nie realizuję czytań prywatnych. Pamiętaj, że jest to czytanie ogólne i może nie rezonować ze wszystkimi, dlatego przyjmij to, co dla Ciebie, a resztę zostaw. Polecam również sprawdzenie swojego znaku zodiaku w ascendencie i w księżycu. Link jest dostępny w opisie filmu, może w czytaniach dla tych znaków również znajdziesz coś dla siebie. Ja serdecznie zapraszam również do moich innych materiałów. Pamiętajcie, że wszystkie moje czytania są dla Was. Moje kochane koziorożce, ja już nie przedłużając przechodzę sobie do oczyszczania, tasowania i wykładania kart. Moi kochani, po lewej stronie zweryfikujemy sobie, co czeka Was, jeżeli chodzi o uczucia w zbliżającym się miesiącu, październiku. Po prawej tło tej sytuacji, to czego nie widzisz, doprecyzowanie przyczyny. Mogą się też pojawić jakieś odrębne kwestie, odrębne sytuacje, mniej lub bardziej powiązane, połączone z tym, co po lewej stronie. Natomiast tuż przede mną w dolnej części ekranu będzie karta rada, czyli jak się zachować, na co zwrócić uwagę, co powinno być priorytetem, jak się odnieść do danej kwestii, do danej sytuacji. Zaczynamy sobie, moi kochani, szóstką buław, siódemką pentakli i karta świata, tło, księżyc, dziewiątka kielichów, dziesiątka denarów. Jako rada, głupiec. Dobrze, moje kochane koziorożce, tu jest bardzo ciekawa sytuacja. Eee, dlate, dlaczego? Dlatego, że tu A może od początku zacznę, tak krok po kroku. E, to Wam wytłumaczę wszystko. Mm, zaczynamy sobie od lewej strony, szóstka buław, siódemka denarów i karta świata. E, szóstka buław, moi kochani, jest kartą zwycięstwa, zadowolenia z siebie, stanie na piedestale. Bardzo często też jest karta jakichś pochwał, tak? E, karta tego, że dostaję fajne bodźce z zewnątrz, jestem zadowolony z tego, co się dzieje. E, I tutaj karty mogą pokazywać, że gdzieś tam w tym, e, zresztą to jest bardzo często czucie się jak zwycięzca, tak? Karty tutaj mogą pokazywać, moje kochane koziorożce, że w tym miesiącu możecie być zadowoleni z siebie, swoich wyborów, to też są, moi kochani, emocje, uczucia. Obok, moi kochani, mamy kartę szóstki denarów. Szóstka denarów jest to karta, siódemka, przepraszam, siódemka denarów jest to karta kontynuacji czegoś. Karta obowiązkowości, troski o to, co mam do zrobienia, zaangażowania. Natomiast ostatnia energia to karta świata. Karta świata to jest karta e, zakończenia pewnego etapu, pójścia w nowe. W ogóle jest bardzo jedna ciekawa rzecz, jeżeli chodzi o wasze czytanie. Jako ten miesiąc, w tym miesiącu macie kartę ostatnią Arkan Wielkich, czyli kartę podsumowującą, zamykającą i jednocześnie otwierającą, a jako radę macie kartę Głupca, czyli kartę pierwszą Arkan Wielkich. Tak jakby karty mówiły o tym, zamknij pewien etap, rozpocznij od nowa. Tak? Gdzieś tam to, co masz do zamknięcia, to, co masz do uporania się z czym, tak, jeżeli chodzi o emocje, jeżeli chodzi o przeszłość, pozakańczaj, daj sobie przestrzeń do tego, żeby rozpocząć, jeżeli chodzi o kwestie emocjonalne, po prostu od nowa. Tym bardziej, że karta świata jest też kartą, kartą pewnych podsumowań. Karty też mogą pokazywać to, że możecie myśleć o zmianach w swoim życiu. Ja bym się też nie zdziwił, gdybyście w tym momencie po prostu skupiali się nie na uczuciach, nie na emocjach, nie na szukaniu partnera. Gdzieś tam, jakby, ja bym powiedział tak, patrząc na wasze nastawienie, jak się pojawi, to będzie, tak? Jak gdzieś tam nie ma takiego mm, ciśnienia, tak to nazwijmy, nie ma takiego, takiej chęci, tym bardziej, że jesteście w tle w szóstce kielichów. To już w ogóle bardzo mocno potwierdza to, co jest po lewej stronie. Natomiast tak jakby karty tutaj pokazywały, że na ten moment gdzieś tam macie pewne rzeczy do ogarnięcia, pewne rzeczy do, rzeczy do zamknięcia. Bardzo mo- mocno mo- możecie też myśleć, jeżeli chodzi o jakieś zmiany w waszym życiu. Ja bym się nie zdziwił, moi kochani, w karcie świata, gdybyście wy w ogóle myśleli o, nie wiem, jakiejś zmianie pracy, ym, zmianie sposobu zarobkowania, jakimś wyjeździe, wyprowadzce, bo o tym jest karta świata. I wy się tutaj ewidentnie tak jakbyście przygotowywali do jakiejś zmiany w tym miesiącu, albo zaczęli już w, w tym temacie działać. A szóstka buław tutaj tylko potwierdza, że macie takie poczucie, że dbacie o siebie, robicie to, co powinniście i też skupiacie się na tym, żeby realizować siebie, to co też jest bardzo potrzebne. Tak jakbyście, moi kochani, Wy jesteście, jeżeli chodzi o czytania w tym miesiącu, w, w takiej energii chyba drugim znakiem zodiaku, pierwszym chyba były byki, o ile dobrze pamiętam, który dużo mocniej skupia się na sobie niż tam ym, są jakieś kwestie, czy to związane z przeszłością, czy to z jakimiś osobami wracającymi z przeszłości, czy to jeżeli chodzi o jakieś nowe osoby pojawiające się. Nie, u was jest taka energia stricte związana z waszą, z waszą sytuacją, tak? Ze skupieniem się na sobie. Przejdźmy sobie może do tła. Bo tutaj mamy też bardzo mocno energię wskazującą właśnie na to, co wcześniej powiedziałem. Poza tym popatrzcie. Tu, na tej karcie, w ogóle jeżeli chodzi o poza dziesiątką denarów, we wszystkich energiach mamy kartę kobiety, tak? W sensie energię kobiecą. W szóstce buław kartę kobiety, która zwycięża, tak? Czuje, że idzie w dobrym kierunku, że realizuje siebie, że idzie w dobrym kierunku i też um, ma swój cel w tym wszystkim. Obok jest siódemka denarów, czyli karta obowiązkowości, yy, robienie kolejnych kroków. I popatrzcie, jak jest pięknie pokazana kobieta w karcie świata. Kobieta, tak jak widać, ta kobieta jakby czuła się wolna, tak? Miała takie nastawienie, to co już złe, to już jest za mną, teraz idę w kierunku czegoś lepszego, nowego. Wprowadzam pewne y, zmiany, jeżeli chodzi o swoje życie. Natomiast po drugiej stronie dziesiątka denarów, dziewiątka kielichów, karta księżyca. Karta księżyca, moi kochani, jest kartą po pierwsze intuicji, natomiast druga rzecz to jest karta mówiąca o tym, że skupiam się, ta karta może mówić o tym, że skupiam się na swoim wnętrzu. Też jest to karta wychodzących na jaw pewnych tajemnic. Karty tak jakby pokazywały, że możecie po pierwsze odkrywać siebie na nowo w tym miesiącu, możecie się tutaj skupiać mocniej na sobie, na swoim wnętrzu, żeby sobie pewne rzeczy poukładać, żeby ym, rozeznać się, jeżeli chodzi też na przykład o swoje oczekiwania. Obok natomiast mamy przepiękną kartę, ja to nazywam kartą zadowolonego z życia singla, czyli dziewiątki kielichów, czyli energii takiej, w której skupiam się na sobie, czuję się dobrze z samym sobą, doceniam czas poświęcany samemu sobie, skupiam się na odbudowywaniu siebie, odbudowy- odbudowywaniu yy, szacunku do samego siebie, miłości własnej. Tym bardziej, że nie ukrywajmy, że ja traktuję dziewiątkę kielichów jako taki okres przejściowy między ósemką, czyli kartą zostawienia za sobą trudnych emocji, trudnej przeszłości, trudnych doświadczeń, trudnych, trudnych relacji, tak? A dziesiątką kielichów kartą spełnienia życiowego i też z drugą osobą, bo zazwyczaj karta dziesiątki kielichów jest pokazana jako karta rodziny, czy dwuosobowej, czy y, rodziny w, z dziećmi, tak, czy też rodziny, też bardzo często mod- nowoczesny model rodziny na przykład z jakimś zwierzątkiem. Ja tego, oczywiście ja tutaj nie chcę wchodzić w to, y, w ocenianie tego. Każdy niech żyje tak, jak uważa. Taka jest prawda. Jeżeli coś mu przynosi szczęście, Nie krzywdzi tym innego człowieka, innej istoty, bo też zawsze trzeba pamiętać o, o też stworzonkach, tak, zwierzątkach, które są od nas zależne, to uważam, że każdy ma prawo żyć tak, jak uważa. Natomiast jeżeli chodzi o ostatnią energię, to jest to dziesiątka denarów, karta bezpieczeństwa, stabilności. Karty tutaj, moi kochani, jeżeli chodzi o ten miesiąc, jeżeli chodzi o tło tego miesiąca, karty mogą pokazywać, że dużo mocniej będziecie się skupiać po prostu na sobie, na swoim wnętrzu. Na zodo- też nie ukrywajmy, że połączenie tych dwóch kart, zresztą mamy też dziesiątkę pentakli, czyli kartę dobrej w miarę sytuacji materialnej. Karty też mogą pokazywać, że możecie w tym miesiącu chcieć sobie zrobić jakiś drobny prezent, zadbać o siebie, tak, inwestować w siebie. Karty też mogą pokazywać, jeżeli chodzi o tło tego miesiąca, sytuację, w której wy będziecie przede wszystkim, tak jakbyście postanowili dużo mocniej gdzieś tam układać to swoje życie, bazować na swoim potencjale, na swoich możliwościach. Tak jakbyście też mieli troszeczkę takie poczucie, okej, może w przyszłości chcę, żeby ktoś się w moim życiu pojawił, był pewną wartością dodaną, ale tak naprawdę tak czy inaczej muszę być niezależna, samodzielna, muszę być w sytuacji, w której nieważne jak wygląda moja relacja, jak się układa moje życie, ja nie jestem, nie jestem zależna od nikogo innego, tak? Od potencjalnego partnera. Jeżeli chodzi natomiast o kartę Radę, mamy tutaj kartę głupca. Jest to karta odwagi, nastawienia pozytywnego na przyszłość z nadzieją, też takiej chęci do pewnej zmiany, ale karty tutaj po prostu mogą pokazywać też pewne przejście w tym miesiącu u was. Gdzieś między przejściem, między przeszłością, chociaż tak jakby karty tutaj pokazywały, że wy jesteście zadowoleni z tego, jakie decyzje w ostatnim czasie podjęliście. Jeżeli zakończaliście jakieś swoje relacje, tak? Jeżeli uporaliście się z jakąś przeszłością, jeśli, jeżeli jakieś sytuacje, sprawy związane z przeszłością zamykaliście, to najprawdopodobniej jesteście zadowoleni z tego, co poczyniliście, co wam się udało. I tutaj karty mogą pokazywać, że też siódemka denarów to jest karta właśnie świadcząca o tym, że będziecie skupiać się na realizacji ważnych dla was celów, realizacji ważnych dla was zadań. Natomiast karta świata to jest karta zamykająca, jednocześnie otwierająca. Czyli to, to tak jak mówię, to jest tak jakby taka pewna karta brama. Coś się zaczyna, coś się otwiera. Może jeszcze, moi kochani, nie w październiku tutaj, wiecie, pojawi się jakaś nowa miłość, bo zresztą generalnie wy tutaj raczej mocniej w tym miesiącu skupiacie się na sobie. Natomiast tak jakbyście trochę zmienili nastawienie, może wcześniej gdzieś tam zamykaliście pewne tematy emocjonalnie, czy też jeżeli chodzi o jakieś sprawy formalne, też y, może z kimś się tutaj rozliczaliście, jeżeli chodzi o tą swoją y, przeszłość, może też potrzebowaliście czasu, żeby uporać się z emocjami związanymi z przeszłością. Natomiast tutaj karty mogą pokazywać, jeżeli chodzi o ten październik, ostatecznie nastawienie się na nowe.
Jako tło, tak jak mówię, skupienie się na swoim wnętrzu, na swoich emocjach, na swojej intuicji, wzmacnianie w pewien sposób też swojej intuicji, więc karta, yy, karta Księżyca też mogłaby wskazywać na to, że będziecie się skupiać na kwestiach związanych z tym, co niewidoczne, gdzieś tam w jakiejś sferze swojej duchowości, też jakiejś na przykład yy, yy, praktykach, które dawają, dają wam na przykład przestrzeń do, do, do tego, żeby mieć takie poczucie lekkości, czyli na przykład, nie wiem, jakaś coś, co może wam też tutaj pomagać, jeżeli chodzi o taką sferę duchową, wyciszenie, czyli na przykład jakaś medytacja, joga, tak, jakieś praktyki religijne, jeżeli takowe wybieracie, tak, e, kwestie też związane z samorozwojem, bo tutaj też bardzo często jest to pokazane właśnie w karcie Księżyca. Natomiast obok jest właśnie dziewiątka kielichów, czyli poświęcanie czasu samemu sobie. Jeszcze jedna rzecz, bardzo często dziesiątka denarów jest też energią osób bliskich. Karty też mogą pokazywać, że będzie to, ten październik może być też czasem, w którym wy po prostu będziecie tą, tą swoją emocjonalność oprócz siebie ofiarowywać osobom wam najbliższym, na których, których postrzegacie jako rodzinę, przyjaciół, tak, osoby bliskie, na które możecie liczyć. Dlatego też karty mogą tutaj pokazywać, że <clears throat> tak jakbyście w tym miesiącu mieli takie nastawienie, wiem, że w moim życiu idzie coś nowego, coś lepszego, coś fajniejszego, że miłość jeszcze jest przede mną, bo któryś to znak zodiaku miał mm, taką energię, że gdzieś tam chyba nawet byk, o ile się nie mylę, czyli poniekąd w pewien sposób wasza ym, taka, jeżeli chodzi o trygon, wasza taka rodzina, tak, no bo byk, panna, koziorożec to jest trygon ziemi. To najbardziej takie ze sobą, jednak ta rodzina to są najbardziej takie zbliżone ze sobą znaki. Natomiast u was jest troszeczkę inne podejście, takie lżejsze, tak, takie bardziej z nastawieniem pozytywnym na to, że przede mną coś fajnego. Tylko muszę mieć odpowiednie podejście, muszę mieć odpowiednie nastawienie, też muszę mieć pewne oczekiwania. Tak jakbyście karty, karty też tutaj pokazywały, że po prostu wy się zastanawiacie nad swoimi potrzebami. Czego, jeżeli już się otworzycie na, otwiera- na poznawanie nowej osoby, po prostu tutaj potrzebujecie. Jaka ta osoba ma być? Ja bym się też nie zdziwił, gdybyście tutaj wizualizowali sobie swoje potrzeby e, albo manifestowali właśnie swoje potrzeby i też potencjalnie jakiego partnera byście tutaj chcieli do siebie przyciągnąć, tak wpuścić do swojego życia. Ale generalnie tutaj raczej są energie świadczące o tym, że skupiacie się na sobie, swoim wnętrzu, swoich potrzebach, ale tak jakby, moi kochani, oczywiście w, dziew- w dziewiątce kielichów możecie troszeczkę odczuwać może brak tej drugiej osoby. Ma- są tutaj chęci do tego, żeby w swoim życiu kogoś tutaj wpuścić, ale raczej w dziewiątce kielichów na swoich zasadach. Tak, mieć kontrolę nad tym, kogo wybieram, jak ta relacja będzie, będzie wyglądać. No i przede wszystkim tutaj karty mogą właśnie pokazywać, że wy jesteście teraz w takim momencie, w takim etapie odbudowywania siebie, dochodzenia do siebie. Po to, żeby, mówię, z tą miłością własną, z tym szacunkiem do siebie później potencjalnie dać komuś szansę.
Ale nie tak, wiecie, na zakładkę, na smutno, bo nie chcę być samemu, nie chcę być sam, tak, nie chcę być sama, a tylko mieć pewne konkretne oczekiwania i też pewne rzeczy egzekwować, stawiać granice bądź, bądź aser-, być asertywnym. Natomiast jeśli, jeżeli chodzi o radę, tak jak wcześniej już powiedziałem, karta głupca może wskazywać na to, że odpowiednie nastawienie na przyszłość też może tutaj przynieść fajne, pozytywne skutki. Tak, odwaga, takie nastawienie na to, to jest, to nie jest w tym momencie, nie wiem, jakiś okres trudny w moim życiu, tak, tylko raczej to, karty tutaj tak jakby wskazywały na to, żebyście zawsze, jeżeli sobie zamykacie jeden etap, tak jakby ym, dawali sobie szansę od nowa, tak, nie gdzieś tam bazując na mm, trudnej przyszłości. Oczywiście pewna ostrożność, odpowiednie nastawienie, weryfikacja tego, z kim mam do czynienia, jest oczywiście wskazane, szczególnie w dzisiejszych czasach. Natomiast gdzie ludzie też potrafią podawać się za kogoś, kim nie są. Natomiast tutaj ta karta może wskazywać na to, żeby też gdzieś tam z taką ufnością, odwagą podchodzić do, do, do nowych, nowej relacji, tak, gdzieś z takim podejściem pozytywnym, raczej nastawiać się pozytywnie. Bardzo często też jest to, co, to, co jak w pewien sposób jakby manifestujemy, to jaką energię wysyłamy, to taka sama do nas wraca, tak. Więc tutaj karty mogą pokazywać, żeby też w tym wszystkim chęć otwarcia na drugą osobę było oczywiście, ale też odpowiednie nastawienie do, do tego, żeby um, komuś dać szansę. Natomiast tak jak mówię, ten miesiąc tutaj się pokazuje nie pod, nie pod znakiem kogoś konkretnego, nowego, raczej jest to czas poświęcenia tego czasu sobie, zastanowienia się nad swoją sytuacją, gdzieś tam poświęcenia się swojemu wnętrzu, gdzieś tam duchowemu też rozwojowi, takiemu wewnętrznemu. Karty też mogą pokazywać, że oczywiście okazywanie swojej sympatii, czułości, bliskości osobom bliskim. To nie jest tak, że wy jesteście totalnie zamknięci i skupiacie się tylko na sobie, gdzieś tam, tak wiecie, takie podejście um, odseparowuje się od wszystkiego, co wokół mnie. Natomiast jeżeli chodzi o przekaz główny, karty mówią o tym, że gdzieś tam zamykacie sobie coś w swoim życiu. Karty też mogą pokazywać o chę- na chęci, jeżeli chodzi o to, ten przekaz, na chęci pewnej zmiany. Tak? Karty też mogą pokazywać, że pracujecie obecnie nad pewnymi, um, nad otwarciem się na nowe rzeczy w waszym życiu. Ja bym się też nie zdziwił, gdybyście, mówię, myśleli o jakimś, jakiejś zmianie zawodowej, um, sposobu zarobkowania, bądź na przykład jakimś wyjeździe, wyprowadzce, przeprowadzce w najbliższym czasie. Może na przykład od nowego roku gdzieś tam tutaj na przykład teraz sobie pewne rzeczy układać. No i szóstka buław, tak jak mówię, karta zwycięstwa. Zwycięstwa. Fajne jest w tym wszystkim, to muszę to powiedzieć wprost, że w tych energiach nie widać smutku, nie widać tęsknoty, nie widać braku wiary w siebie. Tak jakby karty tutaj pokazywały, że wy czujecie się dobrze z samym sobą. Możecie, tak jak mówię, z czasem, chociaż raczej ten miesiąc to mniej, w przyszłości otwierać się na drugą osobę, ale z taką świadomością własnych potrzeb, tak? Własnych oczekiwań.
A nie tak na smutno. Nie ma tutaj ani takiego podejścia na zasadzie już więcej nie będę szczęśliwy z drugą osobą, ani nie ma takiego podejścia na zasadzie muszę wpuścić, bo czuję się niekompletny. I to jest w tym wszystkim bardzo fajne. Najpierw skupienie się na sobie, później może ewentualnie druga osoba. Czyli takie bardzo mocno zdrowe podejście, moje kochane koziorożce, w tym miesiącu i przepracowywanie pewnych rzeczy i też wychodzenie z pewnymi, też mówię, pójście w kierunku pewnych zmian, które ewidentnie widać, że się tutaj klaruje. Też siódemka denarów mogłaby świadczyć o tym, że możecie mieć, jeżeli chodzi o ten miesiąc, wiele do zrobienia zawodowo i materialnie, jeżeli chodzi o kwestie materialne, tak? Dlatego tu też tutaj karty mogą pokazywać, że gdzieś tam ten miesiąc jest skupieniem na swojej sytuacji, na swoich takich bardziej, mam wrażenie, że takich y, inicjatywach, podbojach w cudzysłowie, y, zawodowych, mniej może się skupiania na... Y, zresztą nie ukrywajmy, że koziorożec to jest znak bardzo taki uziemiony, tak? Taki świadomy tego i też bardzo mocno niezależny, starający się zawsze bazować przede wszystkim na swoim potencjale, po to, żeby być zabezpieczony, po to, żeby nie musieć być zależnym od innych osób, potencjalnie na przykład partnera, rodziny, bliskich, przyjaciół i tak dalej, tak? Tylko starający się zawsze tak kierować tym swoim życiem, żeby ktoś właśnie w życiu był wartością dodaną, ale nigdy nie być zależnym od tej osoby. Że na przykład ktoś was tutaj, koziorożce zresztą raczej by sobie na to coś takiego nie pozwoliły, żeby ktoś was tutaj źle traktował, a wy nie, nie mogę z tego zrezygnować, bo nie będę miał, nie będę miał, miała na życie, tak? Raczej koziorożce unikają takiej sytuacji. No i tak jak mówię, jeżeli chodzi o radę, odpowiednie nastawienie, odwaga, siła przebicia i do przodu, moi kochani. Moje kochane koziorożce, ja wam bardzo za to czytanie dziękuję, mam nadzieję, że ono tobie pomoże. Jeśli to czytanie ci się spodobało, jeśli rezonuje z twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Chciałbym życzyć tobie udanego miesiąca. Widzimy się niedługo. Pozdrawiam. MarchMan Tarot.